Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Pozdrawiam na oburącz. My tu komentujemy partię ze Świętego Ludwika. Partia grana 21 sierpnia, czyli nie tak dawno, ale to niestety po jednej partii białymi Jan Zapominalski, zwany z rosyjska Niepomniaścim, czarnymi Hikaru Nakamura. Partia grana całkiem niedawno. Debiut Gambit hetmański. Oni w ogóle ten wariant gambitu hetmańskiego ćwiczą i pojechali. Jak widzimy, oni wszyscy sprytnie grają gambit hetmański, zaczynając od skoczek F6. Nikt nie chce grać obrony. Nikt nie chce grać obrony Nimcowicza, tylko skoczek F3 i mamy regularny gambit hetmański. Goniec E7 i znowu popularność zdobywa ustawienie gońca na F4. Ustawienie gońca na F4, roszadka
To parę miliardów do parunastu miliardów lat powinno
E3, C5.
okres czasu minąć. A
Zaraz wracam do komentowania. C5. Młody człowiek nie zamknął drzwi, pewnie znowu nie zamknie. I C5. To bardzo ostre, bardzo dobre, takie pomysłowe. Biały musi grać bardzo dokładnie, bo nie ma króla w centrum. Zresztą Nakamura gra to często, jest zawodnikiem wyjątkowo agresywnym.
układy, wiesz, krążyła jeszcze wokół tych dwóch łączących.
Drzwi zamykaj. Drzwi zamykaj.
Dlaczego?
Bo dźwięk idzie na film. Bo dźwięk z tamtego pokoju idzie na film. Przepraszam bardzo, wracamy już. ED5. Tu miałeś stawiać na tym. ED5. Goniec D3. No. Grywano tu różnie, goniec bardzo dobrze stoi, bo strzela. Tu dorysujemy strzałeczkę.
2D.
Cicho. 2D. Goniec rysuje strzałeczkę, strzela na H7. Goniec B4, szach. Ruch z gry środkowej. Wiadomo, że trzeba się zasłonić konikiem. I poskoczek C6, roszada. Goniec E7. Pozycja jest równa. Wieża wraca. Mamy pozycję z tak zwanym izolowanym pionem hetmańskim, cokolwiek to znaczy. Izolowany pion hetmański ma to do siebie, że Czarne stoją w tym wypadku na czterech liniach. Białe stoją, mam tu jeszcze inne strzałki, ale musiałbym zmienić. Białe generalnie stoją na trzech liniach, czyli czarne mają przewagę przestrzeni. Pion wymaga opieki, ale w każdej chwili może ruszyć do przodu. Hetman B6 to takie nakamurowskie posunięcie. Nakamura gra na załapańca, ponieważ świetnie liczy warianty, więc to mu dobrze wychodzi. Jest bardzo pomysłowy. Gra takie szachy bardziej talowsko-korcznojowskie, tak jakby taka cudowna mieszanka tych dwóch wybitnych szachistów. Hetman C2. Obroniony punkt i atak na punkt H7. I teraz, proszę bardzo, kombinujemy jak Nakamura. Nakamura obiektywnie powinien zagrać H6, ale tu idą prawdopodobnie znowu jakieś analizy komputerowe, bo on zrobił gable na dwóch. Gable to po śląsku widły. Na tych dwóch. I zrobił też gable tu. Zrobił też gable tu.
Śniadanie.
Zaraz przyjdzie.
Zaraz przyjdę.
Zrobił gable tu. Stracił pionka ze szachem. Jan Niepomniaszczij też doskonale liczy warianty. W ogóle należy do graczy tak szybkich jak Anand, do najszybszych szachistów zużywających najmniej czasu. Nawet sprawia wrażenie, jakby się nudził. I niespodziewane posunięcie. Zakombinowaliśmy jak Niepomniaszczij. Nazywają go przyjaciele Jancik. Jancik. Napad na gońca. Napad na hetmana i uciekł z podbicia. Wieża wpada na siódemkę. Goniec D8 i możemy się domyślać, że Nakamura policzył dotąd być może, a Jańczyk policzył dotąd. Napad na tę wieżę jest bardzo, bardzo skuteczny. I co teraz?
Musi coś zablokować.
Musi coś zablokować, ale goniec wisi konia, więc ten nie może bić. Może bić, obronił konisia. Obronił konisia. Goniec się wycofał i zabrał pionka. Obronił pionka. Jak policzymy pionki, to ile białe mają pionków?
Ile białe mają pionków? Policz szybko.
Raz, dwa, trzy, białe?
Pionków samych, tak, ile mają?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
6. A czarne ile mają pionków w tych zielonych kwadratach?
Pięć.
5. To kto ma więcej? No właśnie, białe mają więcej. Białe mają więcej pionków. Goniec E5. Jak widzimy, czarne cały czas grają bez tej wieży. <clears throat> Została faza techniczna realizacji przewagi. Goniec G3.
Grają bez wieży?
No teraz ta wieża już wejdzie do gry, ale do tej pory nie używały wieży. Tak. To właśnie, Kubusiu, się mówi, że grają bez wieży, jeżeli wieża nie robi ruchów, na nic nie napada, niczego nie broni. Wieża C8, goniec B6, proszę, pionek wisi i teraz kombinujemy jak Nakamura, a ja abisynkę z wiedeńskiej filiżanki. Z austriackiej ktoś powie. Proszę bardzo. Koniś bija 2, goniec A2 i wieża wpada na dwójeczkę. Wydawać by się mogło, że <clears throat> Nakamura odbił piona. No i rzeczywiście odbił. Hop. Kolejny dobry ruch. I powstała taka pozycja. Gońce chodzą po polach koloru jednej barwy. Hop.
Teraz musisz coś...
I wieża A1.
Teraz musisz coś zrobić.
Musi zrobić coś z tym pionkiem. Pionka D5 obronił przez związanie, ale
Może musisz obronić tych pięciu pionków.
musi obronić. Ale na razie można wymienić wieżę. Goniec A5. Burza na szachownicy się skończyła i widzimy, że teraz... Ojej. A, już jest dobrze. Burza się skończyła i widzimy, że mamy końcówkę gońcową z pionem więcej. W końcówce trzeba poprowadzić wolnego piona. Wolnego piona nie widać. Zobaczymy, jak to będzie realizował. Tutaj dobre było król H7, żeby ciągnąć króla w stronę tych. Nakamura stawia pionka na białych, żeby tu trzymać blokadę i nie dać białym wolnego pionka. Król F1, Król G8. Lepiej było, jakby król szedł od strony H7, chociaż na jedno wychodzi. Król F7 i król D3. Tu programy proponują, żeby oczywiście zagrać F4, ale przy gońcach czarnopolowych pionki powinny stać na białych. Nakamura optymalnie ustawił swoje piony. I nie bardzo widać, jak to można przegrać. Zamykaj drzwi tylko. Goniec E5.
Wydostałbym się na tą parę światła.
Goniec C3. Biały goniec zdobywa przekątną, ale w pozycji w końcówce gońcowej przewaga przestrzeni nie ma takiego znaczenia. I E4. Redukcja pionów jest korzystna dla strony, która się broni. Po król E6 nie było powodu, bo wtedy pion F5 trzymałby dwa białe piony. GG7, goniec H2 i tego białymi nie można wygrać. Nie ma jak pchać piona. Kiedy nastąpiło DE4, słuszna idea, białe piony się wyprostowały. I po król E6 goniec bije G7, grozi H4. Goniec H2, goniec D4, B5. Po B5 mamy znowu fazę realizacji przewagi. Więc to będzie takich trochę posunięć. Gońców nie można wymieniać, bo końcówka pionkowa jest wygrana. Goniec A3, mamy serię takich posunięć, które na razie w pozycji nic nie zmieniają. To jest taka letko psychologiczna walka. Goniec B4 i zamykaj drzwi, zamykaj drzwi.
Ale też na przykład jak patrzę.
<clears throat> Goniec C5, goniec A7. Tak sobie chwilę chodzą.
Musisz obronić swoich pionków.
Właśnie. I tu król próbuje przebić się do pionka B. Widzimy, że tu Jańczyk próbuje przebić się do pionka B. I znowu jest taka faza.
Jak na razie czarny dobrze stoi i nie wytrzymuje i robi błąd B4. Nie wolno stawiać pionka na czarnym polu. Pogoniec A3, który nie dopuszcza białego króla do piona, walka by trwała. Przesunięcie pionka na czarne pole powoduje kłopoty. No tam już grali, no to mieli tam dodawane sekundy, a Nakamura potrafi na sekundzie grać, więc w sekundę potrafi zrobić kilkanaście posunięć. Goniec B8. Goniec D6, proszę. Teraz nie można bić piona. Goniec E5. Goniec A3 i to jest decydujący błąd po F4 i goniec D2. Biały jeszcze by musiał wygrywać. Musiałby wykazać, wygrałby. Po goniec A3 goniec jest zdeplasowany. Goniec D4. Goniec C1. Goniec zdążył się przerzucić na E3. Goniec D2. F4, F4. Goniec A3. Goniec nie gra. Teraz król idzie do piona. Król F5. Król D5. Król F6. Król C5. Król F5. Król B5. Takie tempowe zagrania. Król E4. I goniec B4 daje wygraną. Nie można wymieniać gońców, bo pionki dochodzą, a pogoniec
Musisz chronić swoich pionków.
C1. Tak, bronimy piona, musimy te pionki chronić i ostatnim pionkiem wygrywamy. Doskonała partia Niepomniaszczego, chociaż chyba Nakamura zbyt pewnie się poczuł, kiedy już miał remis. Dziękuję wszystkim za